Cześć!
We are the party shakers, so welcome everybody. Let's party tonight. We'll sip until we're wasted. They call us troublemakers, but we just like to party and party tonight.
Dobra, witam was, ja jestem Vimper i jest dzisiaj ze mną Patrolox.
Witam was serdecznie.
I zapraszamy was na pierwszy odcinek Survival Games Igrzyska Śmierci, w którym niekiedy będzie występować Ahmed, niekiedy Rafix, a jak Patrolox ogarnie komputer, to też z nim będę nagrywał. Więc dobra.
Bo mój komputer jest taki nieogarnięty, że mam lagi na Minecrafcie.
No właśnie. Ale muszę ci powiedzieć, że Minecraft ma duże wymagania. Musisz mieć ogarnięty komputer, żeby mieć Minecrafta.
Z tego co żech czytał, to Minecraft ma większe wymagania niż CS.
No chyba, nie wiem. Dobra,
Bo CS mi chodzi płynnie.
idziemy na arenę. A ty to widzisz, czy dalej masz lagi?
Nie widzę, spokojnie.
No wszystkie areny są zajęte. Co za pitki.
Tam jest 4 na 24.
Ale...
Aha, ty areny szukasz, dobra, spoko, nie było tematu.
No. 10, 16, 4 zostało. Boże. Nawet znienawidzona arena dziewiątka jest zapełniona.
To nie idź na arena.
Ale właśnie seria na tym polega.
Przecież na arenie jest fajnie.
A to na tym właśnie polega. Igrzyska Śmierci będzie. Survival Games. Oj, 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 będzie ciężko. To wiecie co? Ja wam to puszczę w przyspieszeniu, gdzie, co i jak jest, jak serwer wygląda i co jest gdziekolwiek. Więc teraz będzie cięcie i puszczę wam to w przyspieszeniu. Dobra, już po cięciu znalazłem, ósemka już była aktywna, więc lecimy, lecimy, lecimy.
Zaczynamy grę.
O kurwa, ale lag, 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 lag. Dobra, idziemy dalej.
Miałeś głos, jakbyś orgazmu dostawał.
No. Goni mnie ktoś?
W sumie nawet fajny serwer.
No w sumie zajebisty. Skrzynka, jest skrzynka, widzę skrzynkę. Kurwa, sworda pitki nie dali. Ja chcę sworda. O, tam jest typek.
Trolololo.
Co jest?
O ty pitko. Spierdalaj mi.
Pitko, pitko.
A! Kurwa mać. Iron Sworda ma.
Rozpupczy cię.
Iron Sworda ma.
Chowaj się.
Rozjebał go. Rozjebał go. Idziemy, ja idę, ja uciekam. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie dogonisz mnie. A może jednak. Ej, lag. Goni mnie? Nie, nie goni mnie.
Nie.
Szczęście.
Jak będziesz miał lagi, to po prostu włącz współdzielenie.
Dobra, to tam. Trochę nie lubię tej małej mapy z powodu tego, że jest mała troszeczkę, ale takie szybkie rundki. Fuck! Nie, proszę, nie!
Mi się areny zbyt nie podoba.
Goni mnie, no kurde! Dwóch mnie goni. Ale żem się...
Postraszymy ich dzikimi wężami.
Tak, ale żem się wpierdolił tutaj normalnie.
Jak z dupy szczelił.
Ciul.
Masz lagi?
Nie. Nie mam. Ale zaraz i tak mnie zabiją, więc...
A wiesz, co tam idą.
Kurwa, dwóch mnie goni. <laughs>
I o ile się nie mylę, to chyba trzech. Tam jeden chyba na schodach stał.
Dobra, jeden mnie zostawił. Jest skrzynka pusta. Dobra, cicho. Dam shifta, żeby mnie nie widzieli.
<laughs> O nie!
Nie! No kurwa, miał z tego ironowego. O, arena dziewiątka jest pusta, więc idziemy na dziewiątkę. Wygrał na trójce. Kurwa, teraz jak mam wyjść? Dobra, tak wyjdę. Serwer... No chyba se jajuszka robią.
Trolują cię!
No kurde. Ej. Ej, no nie ze mną takie numery. No nie chcę na Ozonelandia.
Fuck.
Zrób cięcie do razie.
No 50 slotów jest, ej no. O, 49, dobra, się wrąbałem.
<laughs>
Za dużo osób teraz się loguje.
Ja tam przy tych lagów.
Serwer jest pełny.
To zrób cięcie, najwyżej jak się później dostaniesz na ten serwer, to wróci.
Dobra, no dobra, zrobię cięcie, bo kurwa.
Dobra, czyli...
Dobra, po cięciu już jestem. Trójka była wolna. Trójka, trójka. Kurde, zaczęło się już.
Vimper, pokaż skina.
Tak, takiego.
OMG. Stary, mi się dzisiaj do budy nie chciało wstawać.
Komu się chce.
<clears throat>
Właśnie. Chciałbym wam teraz powiedzieć o pewnym koncie, który założyliśmy z kolegami z klasy. Jest w nim również Patrolox.
Właśnie.
<laughs> Kanał nazywa się troszeczkę dziwnie, ponieważ nazywa się drużyna, sorry, ekipa Kotomobilu. Nie wiem, skąd ta nazwa przyszła. Kolega z klasy tam se wymyślił, że ma jakiegoś kotomobila i sobie nim jeździ, nie? Ale tak, do rzeczy. Na tym kanale będą pojawiać się takie live'y, coś typu gotowanie obiadu, takie zjeby, wiecie, o co chodzi. Live'y będą z rozmowy na Skype'ie. Będą po dwie, półtorej godziny jakoś tak. O, jest po ósemce miejsce. Kurwa, zaś ósemka. Znowu, no Boże. Więc jak ktoś chce, zapraszam na ten kanał. Będzie na nim, no, wesoło na tym kanale będzie. O, właśnie, kanał będzie w moich polecanych na moim kanale. I więcej już wam mówić nie będę, bo kanał jeszcze jest tak jakby...
Nieczynny.
No właśnie.
<clears throat>
Mam sworda, mam sworda, mam sworda!
Spieprzaj.
Po chuj mam spieprzać? Ja już zapierdalam.
O, fuck.
Spierdzielam.
Miał żelazny.
To bo miał żelazny. Ale jest już jeden plus, że mam. Sojusz, stary sojusz. Nie, to nie, łaski bez. Nie chciałem tego robić, ale musiałem. Jest typek, idę go zapierdolić. Sojusz? Nie, nie, to nie. Yeah! <laughs>
Mięsko.
A smaka ci robię. Patrz, ile mam stary mieczy.
Widzę właśnie. Vimper, ale powiem tak szczerze, jakbyś miał wybrać pomiędzy mieczem złotym a kamiennym, który byś wybrał?
Kamienny. Bo złoty podobno jest słabszy.
Ja też. Bo złoty się szybko niszczy.
Podobno złoty jest słabszy od drewnianego.
A do tego to ja już nie wiem, bo ja sprawdzałem, tylko wiem z tego, co mi Kuba opowiadał, że się szybko niszczy.
Tup!
Co jest?
Co jest? Ej, wywaliło mnie czy co? Ej, zostałem zabity przez jakiegoś nobka. Oczywiście nie obrażam go, ale... No, skąd on mi wybiegł? Ja pierdzielę. Muszę sobie to zobaczyć na filmie normalnie. Ja pierdzielę. O, 7-0 na dwójce jest. No, jak chuj, że się już zaczło. No nie! Dobra, teraz trzeba czekać, kto wygra. O Boże. To idziemy na chwilę. O, parkura dupniemy sobie. O, już wiem, parkura sobie walniemy.
I like it.
Boże. Boże. Ty zaglądasz, jak ja gram, czy nie?
Cały czas.
Kurw, przeleciałem to. <laughs> Nie no. No i co jest? Normalnie, kurde. Z pomyślą, że parkura nie umiem. I właśnie, dziękuję też za 400 wyświetleń na moim kanale.
Ja oczywiście dziękuję za przeszło 1500.
O, żyję.
To kurwa! Dobra, wygrał to. O, ósemka! No, zaczęli już? Szpotne! Parkour. Jebany parkour. Parkour zmienia ludzi. Przez parkoura ludzie nie mają czasu dla siebie. Dobra, chuj, pierdolę. Skaczę.
Imper. Fuck.
Fuck! Nie no, dobra, odrzuć, odrzuć. Napisz jej, że nie masz czasu. Bo nagrywamy.
Czekaj, ja jej napiszę. Graj.
Ja sobie dam na nie przeszkadzać. Kurwam. Dobra. Ja idę na igrzyska. No. Suń to dupę. 16 na 0. No już zaczęli, no co za gnoje. Co za mędy. Co za mędy. Kiedy on to
Zapytała się, czy też może, to powiedziałem, że nie.
Ktoś wygrał na siódemce, ale siódemka już się... Kurwa, to już się zaczęło wszystko.
Ej, ile już my tak w ogóle nagrywamy?
Nie wiem, chyba jakoś 15 minut. Ja spróbuję przejść tego parkura nieszczęsnego, bo nie wiem, co się dzieje i... Jak robię skok, to mi laguje. Ale czemu jak ja doskakuję do tej drabinki, to spadam? To jest jakieś głupie, to jest chore. 15, 15, 0.
Może jakbyś shift przytrzymał.
Kurde. Zaczęli już. Dokąd ten parkour prowadzi? A, do tego chyba wielkiego czegoś, do tej flagi, do masztu chyba. Nie wiem, jak to się nazywa.
Dobrze, masz to.
<sighs> Kurde.
Że nie masz, masz to jest taka tarułka jakby. Żagle, o, żagle.
O.
O, żagle.
I like it. Oh yeah.
Oczywiście pozdrawiamy wszystkie osoby, które mają filmy na YouTubie, prowadzą jakieś let's playe z tego serwera, właśnie teraz nagrywają. Serdecznie pozdrawiam wszystkich. Kurwo mać!
Vimper, spokojnie, bo ci żyłka pięknie.
O, pękła 5 minut temu. No to kurde!
Jakby to powiedziała pewna osoba, nie będę zdradzał jej nazwiska, Sraka Malinowa.
Tak. Oj, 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 z nim to były czasy.
Jak robił to pewną rzecz w Familoku, pamiętasz?
O kurde, stary, nawet nie gadaj. Ej, jest godzina prawie 19:30. Do 30, do 3, no prawie mówię, do 30 nagrywamy.
Co? Jaka 19:30? Jest 15 po dopiero.
No to mówię prawie 30, no to nagrywamy do 3.
15 minut jeszcze.
No to mówię. Jest, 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 jest na ósemkę. Kurwa, znowu na ósemkę.
<laughs> Nikogo nie ma.
A nie, nikogo nie ma. Ej, nikogo tu nie widać. A otwierają się skrzynki, widzisz to?
A się są skrzynki. <gasps> Duchy.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uwaga, lecę!
Ty, byli jednak!
Patrz, stary, kurde, jaka plaga, kurde, egipska. No, jaja se robi, Boże, co za ciul!
Daj mu miskę.
A, dostaniesz z mięsa, gnoju! Dostaniesz z mięsa!
Jak mi się śmiał, jakby cię jeszcze zabił. Oh fuck. A i tak nie ma broni. Kij z tym, żebym też nie, ale...
A!
Buten w morden.
Ciul. Szmata.
Zabił cię!
Chuj. Jebany.
Trolololo.
Nie lubię tego typa. Już świetny. 16-0, 16-0. Jestem na trójce, na mojej ulubionej trójce. O kurwa, zaczęło się. No patrz, jakiego ja mam pecha normalnie. Wszedłem i już się kurwa zaczęło. No już kurwa zmarnowane.
Z jednej strony pech, z drugiej szczęście.
Już zmarnowane, już kurwa mogę już spać. I już idę spać. Ty, a tutaj nie będzie skrzynki? Nie, to jest takie to zmyły chyba zrobione. No kurde, jak ja tu mam przejść?
Stań się Batmanem.
Nie.
Stań się ninją!
Tak, pierdol szkołę, zostań ninją.
Widziałeś to też?
No.
Chyba na bestach było, nie?
No chyba, nie wiem. Nie pamiętam. Plum. Nie ma tu nigdzie skrzynki. Ja będę spierdzielał jak najdalej się da. Już widzę typów, już widzę typów, już kurde, już do mnie lecą.
To z nim był Clipper?
Chyba. Pusto.
Jak z dupy szczelił.
Pusto. Nie! Ej, lag. Lag, no kurwa, no laga miałem, co za gnój. Idź, kurde, ruchać kozy. 12-0, 12-0 na 7, 12-0 na 7, jest, jestem na 7, na mojej ulubionej.
Prostować banany.
Tu można ładnie trollować.
Myślałem, że trójkę to była twoja ulubiona.
No ale trójka to była taka prawie ulubiona, stary, to jest taka mapka trolling. Weźmiesz itema, dup, spalił się. 8, 7, teraz muszę dobrze zacząć, żeby potem dobrze skończyć.
Dobrze, znaczy, żeby dobrze skończyć. Oh yeah! Zero, good luck!
No patrz, no znowu laga mam, stary.
Ty, patrz. Już cię wyruchali.
Truć się, mędy, truć się, trój się, mendo. Kurwa. Trój się, mendo. Trolalalalalalalala, trolalalala. Ej, on mnie jeszcze stroluje, nie! Troluj się!
Chuj drętwy, w dupę rżnięty.
No i kurwa! Pff. Nie no, normalnie nie no, kurwa, 10 minut i kończę, bo normalnie się już wkurwiłem.
Boże. Bodę, bodę, bodę. Czwórka. Teraz to mogą być, kurde, pod koniec odcinka. A, mam sworda. Trój się, Mendo, trój się. Chodź tu. Ej, lol, przed deszcz mam lagi. Nie wolno tak. Ej, jak on tam wszedł? Ły. A, tędy. Ej, no co za gnój, jak on tędy wszedł? Ej, no kurde, lagi mam, ej.
To włączę nam współdziałanie ekranu.
Współdziałanie. Ale nie, to na laptopie nic nie ma, bo ja mam dobrego laptopa. Bo deszcz jest, wiesz, i laga jak chuj. To jest już ostatnia runda. Cholera, jeszcze 19 FPS-ów tylko mam. Czemu się mi świat nie generuje?
Ja pamiętam, jak ja kiedyś grałem na Igrzyskach Śmierci, to było przeszło chyba 50 osób na jednej arenie i tam były pułapki, no ja się schowałem, bo nic nie miałem, żadnych rzeczy. To oni wszyscy powpadywali do pułapek i ja to wygrałem jeszcze, nie?
<laughs> Ja tak miałem, że raz tego na spawnie miałem diamenta. Potem znalazłem tego patyka i miałem diamentowego sworda, nie?
No lol!
I wszystkich napierdalałem, jak chciałem. Idę tam, może coś tam będzie.
Patrz, tam jest wągiel trochę.
Tak, wągiel.
Wągiel.
Świnia lewitująca!
Prosiak.
Tak. To są już na 8. Na pewno nie ja, bo ja jestem chyba na 7. Albo na 4.
Vimper.
Co?
Ten prosiak mi kogoś przypomina z naszej klasy.
Ja tu byłem!
A ja nie wiem, jak to było. Następny odcinek będzie z kamerką. Co, Patrolox? Stary, pamiętasz, oglądasz tego Blowa i Reziego?
Ej, co jest?
Dup. Net mi nawalił. Kurwa, no nie. Nie!
Połączenie albo mi. A nie, dobra, już mam dobrze.
Kurwa, no nie. Dobra, wbijam na dziewiątkę.
Przeciążyłeś neta?
Chyba.
To nie podłączy mnie teraz.
Napiszę na 9, nagrywam. I patrz jaki hejterzy teraz będą. Będzie YouTube to gówno albo coś w tym stylu.
<laughs> Nie będę widział, bo nie mam współdziałania. Nie włączę, bo znowu ci net siednie. Jestem głodny. Zjadłbym coś.
Jak zawsze. Gdzieś, dobra, zaczynamy już na tym, na dziewiątce. Typów nie ma, znowu nie widać tych debili.
Mam smaka na tofiaka.
Ciul!
Co jest?
Spadłem! Dobra, wiecie co?
LOL.
Będę już ten odcinek kończył. Ta seria będzie właśnie na takim czymś polegała. Niekiedy będę z Patroloxem, niekiedy będę z Rafixem, niekiedy będą wszyscy razem. Nie wiadomo jak, ja jeszcze sobie sam pogram.
O fuck.
Poza tym, kurwa.
Chyba kosmici dzwonią, czekaj.
Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.